Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj mamy kolejne wyzwanie. Wyzwanie, które sam sobie postawiłem. Trzeba zamontować i zrobić całą instalację pod telewizor w naszej przyczepie. Dzisiaj akurat w paczkomacie InPostu pojawiła się paczka, gdzie zamówiłem kilka rzeczy, które oczywiście będą potrzebne. Chcę wykorzystać stary telewizor, znaczy stary, kilkuletni telewizor, taki nieduży, o przekątnej tam dwadzieścia parę cali, bo wychodzę z założenia, że przyczepa to nie jest miejsce, gdzie, że tak powiem, telewizja to jest najważniejsza rzecz pod słońcem. Po prostu, jeżeli będzie czy gorsza pogoda, czy ewentualnie wieczorem, jeżeli chcemy się, nie wiem, <laughs> chociażby zorientować, co się dzieje u nas w kraju, no to żeby była możliwość rzeczywiście włączenia sobie e, telewizora i po prostu pooglądania w łóżku czy przy stoliku. Brakuje mi dzisiaj jeszcze jednej rzeczy. Jest zamówiona i czekam na uchwyt taki, żeby umożliwił on montaż telewizora na ścianie szafki meblowej i z tak długim przegubem, żeby spokojnie można go było odpowiednio obracać i żeby był no po prostu w miarę, że tak powiem, używanie tego telewizora w miarę elastyczne. Powiedziałem, że telewizor ma kilka lat, w związku z tym nie ma dekodera D V B T dwa. W związku z powyższym kupiłem taki najprostszy dekoder, zamówiłem go na Allegro. Eee, mm, na co zwracałem uwagę, bo jest, e, trzeba pamiętać o tym, że mamy instalację dwanaście woltów i dwieście trzydzieści i ten dekoder, ja go jeszcze nie e, rozpakowywałem, e, on jest zrobiony dosyć ciekawie, bo ma zasilacz na dwanaście woltów, który normalnie gdybym używał w domu, to bym oczywiście ten zasilacz wykorzystał. Pobór prądu przez taki dekoder jest stosunkowo niewielki. E, natomiast po prostu ten dekoder będę mógł podpiąć bezpośrednio do istniejącej instalacji dwunastowoltowej. W związku z powyższym odpadnie mi jakieś tam dodatkowe gniazdko dwieście trzydzieści woltów i tak dalej. W zasadzie jeżeli chodzi o zapoznanie się z tym dekoderem, to tylko tyle, co widziałem na jednej z aukcji Allegro. Podstawowe możliwości, odbiór oczywiście wszystkich kanałów w nowym standardzie, który będzie obowiązywał już od przyszłego tygodnia. Niewielkie gabaryty, no bo będę go montował gdzieś tutaj na ściance, tak żeby w razie czego był w zasięgu pilota, żeby można było nim sterować, więc tak, mamy dekoder. Ponieważ, tak jak wspominałem we wcześniejszym filmie, mamy maszt antenowy, więc musiałem się zaopatrzyć w jakąś przyzwoitą antenę. No i przyjechała e, taka. E, wybrałem ją ze względu na fakt, że ona ma troszeczkę szerszy zakres częstotliwości. Dlaczego? E, dlatego, że już z doświadczenia wiem, że niestety nasze radio czasami, jak jesteśmy w takich e, bardziej nazwijmy to dzikich miejscach, niestety, ale odbiera troszeczkę gorzej, czasami szumi, czasami po prostu nie łapie R D S. W związku z powyższym z tej anteny, a Tutaj chwalili się, że ma bardzo duży zysk energetyczny, jeżeli chodzi o wzmacniacz. Będę po prostu chciał wstawić splitter do sygnału antenowego i mm, rozdzielić ten sygnał. Część pójdzie do dekodera, który tutaj przed chwileczką wypakowywałem, i część pójdzie do radia. Zobaczmy jeszcze, jak ta antena wygląda, bo z tego, co widziałem przez internet, to jest bardzo fajny właśnie, bardzo fajna możliwość montażu tej anteny na, na maszcie. I jeszcze jedna uwaga, oczywiście ante, antena ma swój wzmacniacz i też zwracałem uwagę na to, żeby to był wzmacniacz z zasilaniem dwunastowoltowym, więc zasilacza tutaj też nie będę wykorzystywał. Wyciągnę ją. O, stosunkowo lekka. Gabaryty tak jak widać. Rozerwijmy to. Wygląda całkiem fajnie. Jest miejsce do montażu e, na maszcie. No i e, oczywiście osłoń, odpowiednio osłonięte wejście antenowe na kabel antenowy od spodu. Kolor niebieski trochę się będzie na dachu wyróżniać, no bo mamy cały sprzęt przecież w kolorach jasnych, tak bliskich białemu. No ale jak się opuści ten maszt, to sądzę, że ona się tam fajnie schowa. Dobrze, dalsza część filmiku to już będzie, jak zabierzemy się za robotę, za montaż tego wszystkiego. Pokażę krok w kroku, jak to wszystko wyszło. Jesteśmy już na dachu naszego Rubisa. No i jak widać, maszt sobie troszeczkę wysunąłem, żeby e, mieć wygodny dostęp tutaj, żeby nie montować tego przy samym dachu. E, kabel jest wyprowadzony, więc podegnę może tylko troszeczkę ten środkowy drucik, tak żeby on był dokładnie prosty. E, ja widzę, że troszeczkę warunki atmosferyczne dały o sobie znać i jest trochę nalotu na tym kabelku. Próbowałem go przed sekundką trochę oczyścić szczotką. Jeżeli okaże się, że... No bo niestety kabel był przez dłuższy czas niepodłączony do niczego, narażony na warunki atmosferyczne, więc tam się jakiś nalot na tym kabelku zrobił. Jeżeli się okaże, że mm, niestety nie da rady, no będę musiał założyć nową końcówkę, taką typową jak na przykład używa się w przypadku anten satelitarnych, nakręcaną na, na kabel. Ale mam nadzieję, że on już jest na tyle oczyszczony, że da radę. Więc od czego zaczynamy? Podłączymy sobie naszą antenę.
Lekko dokręcimy kluczem. No i zabieramy się za montaż już samej anteny na dachu. W oryginale tutaj były dołączone śruby motylkowe, ja zastąpiłem je normalnymi sześciokątnymi, no bo raz, a dobrze skręcone, tutaj nie mam zamiaru do tej anteny, jak już będzie użytkowana, sięgać, bo nie ma sensu. Ma być zrobione raz, a dobrze. Dobrze, kabel w żaden sposób tutaj nie przeszkadza przy uchwycie, więc nie pozostaje nic innego, jak dokręcić wszystko już do końca. O, jest już stabilnie. Może jeszcze z pół obrotu na każdej śrubie. Powinno to być stabilne zarówno w czasie i jazdy, i potem użytkowania na postoju. Sam maszt jest obrotowy, to znaczy ja go mogę z wewnątrz kabiny obrócić w dowolnym kierunku. Jest to o tyle istotne, no, że do jazdy to raczej to będę starał się przewozić w ten sposób, żeby to było płaskie obok kominka i żeby tutaj nie przeszkadzało, żeby nawet silne porywy wiatru w przypadku jazdy po prostu w żaden sposób mi tego nie miały szansy zerwać. O! Antena zamontowana. Także jak widać, było to stosunkowo proste. Zabieramy się za kolejne elementy. Od czasu rozpoczęcia kręcenia tego filmiku minęło kilka dni. E, wszystko jest już zamontowane, ale to kilkudniowe e, opóźnienie wynikało z faktu, że mm, szukałem odpowiedniego uchwytu wieszaka na telewizor i zamówiłem taki oto wieszak w Media Expert, natomiast niestety był to wieszak, którego czas realizacji tego zamówienia był wydłużony. Formalnie po zamówieniu okazało się, że nie ma go na magazynie i czas realizacji może sięgnąć nawet do pięciu dni. Chodziło mi o to, żeby po prostu wieszak umożliwiał no, bardzo elastyczne przemieszczanie tego telewizora, że równie dobrze możemy używać go na przykład siedząc tutaj przy stoliku, jak i na przykład wieczorem oglądać sobie jakiś film po prostu leżąc w łóżku w naszej przyczepie. Za chwileczkę wszystko pokażę, włącznie z paroma takimi szczegółami, na które wydaje mi się, że przemyślałem, zwróciłem uwagę i które mogą być bardzo istotne przy montażu telewizora w waszej przyczepie również.
A teraz trochę detali i przemyśleń dotyczących samego montażu uchwytu. Więc jak widać, jest on zamontowany na bocznej ścianie szafy. Proszę pamiętać, że zwykle meble do karawaningu robione są w ten sposób, że albo jest to taka dosyć lekka sklejka, albo tak jak w moim przypadku jest to taka konstrukcja szkieletowa, to znaczy tutaj wewnątrz lecą sobie listewki, natomiast tu mamy powierzchnię pustą. No i teraz, żeby to mocno zamontować stabilnie, no wypadałoby to ścisnąć, ale no nie chciałbym, żeby w tym momencie te przestrzenie puste po prostu, żeby mi się te mm, zewnętrzne okładziny szafy powypaczały, powyginały. W związku z powyższym tego teraz nie widać, bo to zostało zamaskowane. Mniej więcej gdzieś tutaj po prostu nawierciłem otwór i wykorzystałem typową piankę montażową, która została po prostu wstrzelona do środka. Ona nam zbytnio nie zmienia ciężaru, nie zmienia nam masy tego mebla. Natomiast po zastygnięciu e, możemy tą ściankę dosyć mocno ścisnąć, no i nie powstaną żadne odkształcenia. Jak widać, tu jest taka płyta, ona też nie jest widoczna. Dlaczego? Dlatego, że to jest płyta metalowa, takie typowe okucie budowlane, ale okleiłem ją okładziną taką podobną do e, mebli. W związku z powyższym tego nie widać. Tu jest po prostu taka e, blacha mniej więcej grubości trzech milimetrów. No i w tym momencie po prostu użyłem typowych śrub zamkowych. Trzeba pamiętać, że od tej strony pilnikiem należy zrobić kwadratowe otwory, żebyśmy to mogli ładnie skręcić. W związku z tym tutaj od wewnątrz w szafie mamy tylko takie e, dosyć gładkie łby tych śrub zamkowych, a wewnątrz uchwytu po prostu nakręcone są nakrętki szóstki z podkładkami, sześć sztuk. W związku z powyższym daje to dosyć mocny, pewny uchwyt. Dodatkowo tu widać jeszcze, że umieściłem po prostu taki kawałek sklejki, również oklejony y, okleiną meblową w kolorze mebli. W związku z powyższym wszystko jest fajnie zamaskowane. No i tak jak widać, jest to uchwyt, gdzie mamy dwa przeguby. W związku z powyższym możemy ten telewizor sobie dosyć swobodnie przemieszczać. Może być wykorzystywany zarówno kiedy leżymy w łóżku, jak i na przykład kiedy siedzimy sobie przy stoliku. Wybrany uchwyt ma jeszcze taką zaletę, że ponieważ ma obudowę, którą zamykamy na zatrzaski i wewnątrz niej, proszę zwrócić uwagę, po prostu można poprowadzić kable, w związku z powyższym nic nam tutaj nie wisi, wszystko jest schowane elegancko w środku.
Kolejną bardzo ważną sprawą jest unieruchomienie telewizora na czas transportu. Ja wymyśliłem sobie taką konstrukcję, którą w tej chwili widać. Tu mamy mały płaskownik aluminiowy, tylko znowuż jest oklejony y, okleiną meblową po to, żeby po prostu tutaj nie było takiego srebrnego, widocznego elementu. To samo jest na dole, tylko tutaj jest to ceownik aluminiowy, który jest przykręcony do y, ścianki. Po co? Po to, że jeżeli złożę ten telewizor i dosunę go do ściany, to dodatkowo mam taki pas transportowy, nazwijmy to. To jest zwykły pas z takim zapięciem, które gwarantuje wedle danych, które były na opakowaniu, wytrzymałość do siedemdziesięciu pięciu kilogramów, więc mogę sobie spokojnie ten telewizor zapiąć, żeby w czasie transportu, bo wiadomo, że zawieszenie przyczepy jest dosyć miękkie, żeby na ewentualnych nierównościach na drodze po prostu przy-, telewizor nie latał mi po całej przyczepie, no bo przecież tak jak widzieliście, to mm, ten wieszak przegubowy no dał, dawałby mu teoretycznie dosyć dużą swobodę, jeżeli przyczepą trzęsłoby w czasie drogi na boki. W czasie montażu takiego elementu jak gniazdko zasilające też celowo zamontowałem je, bo zastanawiałem się na początku, czy y, zrobić gniazdo wpuszczane, czy zrobić po prostu, y, zamontować klasyczne gniazdo natynkowe, jakie można dostać też w każdej sieciówce budowlanej. No i wybrałem jednak gniazdo natynkowe. Dlaczego? Dlatego, że ono również spełnia funkcje stabilizujące telewizor na czas transportu. Dlatego, że na czas transportu ja go wsuwam tutaj pod to gniazdo, ono jest dosyć mocne i stanowi podporę, zabezpieczenie telewizora. Drugą stronę spinam tym pasem i w ten sposób telewizor nam po prostu zupełnie nie lata. Ponieważ jest to telewizor trochę starszy, w związku z tym nie odbiera sygnału D V B T dwa. W związku z powyższym tutaj znalazła się jeszcze półeczka na mały dekoder, który umożliwia odbiór sygnału D V B T dwa. Natomiast nad tą półeczką umieściłem gniazdo antenowe. Do niego jest doprowadzony kabel z tej anteny, którą montowałem na dachu przyczepy. No i dodatkowo tu ten element to jest wzmacniacz antenowy, po to, żeby ten sygnał rzeczywiście był odpowiednio mocny, odpowiednio dobry. W tej chwili jesteśmy kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy i w zasadzie wszystko, co jest nadawane w ramach telewizji naziemnej, to wszystkie, wszystkie stacje odbierane są w sposób jak najbardziej poprawny. Teraz kilka szczegółów właśnie jak zabezpieczam, montuję telewizor na czas transportu, na czas, kiedy przyczepa jest w ruchu. Więc jak sobie go tutaj wsuniemy, O, proszę zwrócić uwagę, dosuwam dokładnie tak jak powiedziałem i gniazdko stanowi tutaj dodatkową blokadę. Teraz dlaczego tutaj był e, ceownik? Dlatego, że ten element stanowi podparcie od dołu telewizora, żeby on nie miał żadnego luzu w pionie. Jeżeli teraz oprę dół telewizora właśnie o ten ceownik i ściągnę ten pas transportowy, to telewizor, w tej chwili cała konstrukcja, mimo że to jest taki właśnie przegub, on nie ma żadnego luzu i nawet gdyby były spore nierówności, gdyby przyczepą trochę mocniej trzęsło, to w tym momencie rzeczywiście telewizor jest bezpieczny. I tak jak powiedziałem, również to gniazdko spełnia tutaj właśnie funkcję blokujące drugą krawędź telewizora. Oczywiście podobne zabezpieczenia, że tak powiem, transportowe, tylko te są już na stałe, dotyczą samego dekodera, ponieważ ta półeczka, tutaj widać po lewej stronie jest plastikowy kątownik, nieco wystający pod, ponad e, tą półeczkę, w związku z tym e, dekoder jest trzymany od lewej. Tak jest dopasowane, żeby idealnie wsunąć go tutaj właśnie pod e, półkę oryginalną w przyczepie. No i żeby nie przesuwał się przód tył, tu dodatkowo po prostu od przodu zabezpieczyłem go takim wkręcanym elementem, takim kołeczkiem, który gwarantuje, że on nam po prostu nie wyjedzie do przodu. No i sam wzmacniacz antenowy oczywiście tutaj, że tak powiem, nie, nie ma żadnego ryzyka. Natomiast mm, zrobiłem taki, żeby uniknąć ewentualnie dodatkowych kabli, to jest to zrobione w ten sposób, że tak jak widać, po prostu taki łącznik jest, został użyty do połączenia go bezpośrednio po prostu z gniazdem antenowym, już bez konieczności ciągnięcia jakiegokolwiek kabla. W związku z powyższym, tak jak widać, wzmacniacz antenowy po prostu wchodzi przez tą przelotkę do gniazda. Przyznaję się, nie, jednej rzeczy nie przemyślałem do końca. Dlaczego? Dlatego, że gdybym teoretycznie umieścił to gniazdo antenowe o jakiś centymetr niżej, tutaj na ścianie, to dodatkowo z prawej stronie, z prawej strony byłaby taka blokada jeszcze dla tego dekodera yy, po prawej stronie, właśnie żeby tu żadnego luzu ewentualnie na wybojach nie było. Ale w tej chwili i tak jest on w miarę nieruchomy, więc moim zdaniem nie ma obaw, że cokolwiek w czasie drogi się stanie.
Na początku mówiłem, że jeżeli chodzi o antenę i dekoder, szukałem takich, które będą miały napięcie zasilania dwanaście woltów, bo rzeczywiście, e, proszę zwrócić uwagę, ten, to zasilanie, które jest doprowadzone tutaj, zarówno ten kabel, jak i ten, który idzie tu do dekodera, one są wyprowadzone po prostu bezpośrednio z akumulatora, bezpośrednio z zasilania, e, dwunastowoltowego, które po prostu mam. Czyli krótko mówiąc, te zasilacze dołączone zarówno do anteny, jak i do samego dekodera po prostu okazały się zbędne. I jeszcze jedna ciekawostka, mm, którą zdecydowałem się, e, zamontować. Tutaj proszę zwrócić uwagę, mamy splitter, czyli rozdzielacz sygnału. Trzeba poszukać takiego splittera, który w większości w zasadzie te, które są dostępne, gwarantują nam, że sygnał, e, zasilający, zasilanie do anteny będzie jak najbardziej, że tak powiem, poprawnie przechodziło, czyli żebyśmy używając splittera po prostu nie pozbawili się zasilania anteny. I ten splitter, splitter rozdziela nam sygnał na, y, na dwa. Jedno, i jeden kabel idzie bezpośrednio do, y, do telewizora, i do, znaczy do wzmacniacza i potem do, y, do dekodera i mm, dekoder już H D M I podaje sygnał do telewizora. Natomiast drugi kabel, e, w poprzednim odcinku wspominałem, że mamy tutaj również zainstalowane audio i przekonałem się już po pierwszym wyjeździe, że niestety mm, antena, która tutaj była wykorzystana, taka wewnętrzna ze wzmacniaczem, niestety nie zdawała egzaminu. W związku z powyższym po prostu ten sygnał antenowy jest doprowadzony do radia i teraz rzeczywiście radio ma dużo większą czułość i dużo lepiej pracuje, po prostu korzystając z tej, y, anteny radiowo-telewizyjnej. Y, zwróćcie uwagę przy wyborze anteny, żeby rzeczywiście również, mm, była informacja, że sygnał F M, czyli ten z zakresu, y, od osiemdziesięciu paru tam do stu ośmiu z kawałkiem, e, megaherców, również żeby ten sygnał antena poprawnie odbierała. I to by było na tyle. E, jeżeli chodzi o kwestię montażu telewizora, mam nadzieję, że przynajmniej niektóre z pomysłów czy przemyśleń mogą się okazać dla Was przydatne, jak chociażby te dotyczące postępowania z meblami w przyczepach czy w kamperach, czy na przykład te zwi-, związane z zabezpieczeniem, mm, telewizora na czas transportu. No, tu było wszystko, że tak powiem, robione na zasadzie adaptacji dostępnych, e, rozwiązań i powiedzmy jakichś tam moich pomysłów. E, I mam nadzieję, że w praktyce te wszystkie pomysły, e, po prostu się sprawdzą. Dzięki, tyle na dzisiaj, tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do polubienia, do subskrypcji, jeśli się podobało. Pozdrawiam.